Kochane mamy, z okazji waszego święta dziękujemy, że jesteście z nami. Ja, Karolina, dziękuję swojej mamie, że dużo przy mnie przebywa, nauczyła mnie wiele. I teraz przesyłam jej piękne buziaki.
Mamo, dziękuję Ci za miłość.
Dziękuję, mamo, że mi pomagasz.
Mamo, dziękuję Ci, że dajesz mi szczęście i radość.
Moja kochana mamo, dziękuję Ci za wspieranie moich pasji.
Mamo, dziękuję za wszystko.
Kochana mamo, dziękuję Ci za przyjaźń między nami.
Mamo, dziękuję za cierpliwość.
Kocham nasz team, twoja lewa, prawa ręka.
Mamie chciałabym podziękować za całe życie wspólne spędzone razem.
Dziękuję Ci, kochana mamusiu, za wielkie, uśmiechnięte, zadowolone, czyste, czerwone serce. I buziaczka Ci przesyłam. Mua. Kocham Cię.
Kochane mamy, dobrze, że was mamy.